Siema, siema widzu, skoro w poprzednim odcinku już się wkręciłem w to całe uniwersum Magicala, to by było szkoda nie skorzystać i z wami nie obejrzeć kolejnych rzeczy, które się dzieją i być na bieżąco, bo jeszcze dużo się dzieje, więc póki ten temat nie ucichnie, spodziewajcie się, że będziemy razem sobie to oglądać, co tutaj się dzieje. Bo jak wiecie, Amadeusz Ferrari w poprzednim odcinku zapowiadał największy film, w ogóle najmocniejszy film na polskim YouTubie, który zmiecie każdego i aż Wardęga będzie go przepraszał za to, że go coś tam umówił i tak dalej. Niech mu jakiś alkohol postawi w zamian za to, że tak się nieładnie zachował, bo będzie mu głupio. Nie wiem, kiedy ten miesiąc minął, ale wraz z końcem miesiąca jutro macie ostatni dzień promocji z okazji Dnia Dziecka na gbs.pl na nowe kawy frappe. Dajesz dwie łyżeczki kawy, dodajesz tyle cukru, ile uważasz, wlewasz mleko i mieszasz. Nic łatwiejszego. Ta kawa jest łatwiejsza do przyrządzenia niż zwykła kawa. Działa to trochę jak takie kakao, tylko że to jest wersja z kofeiną i o smaku kawy oraz trzech obecnie dostępnych na gbs.pl smakach. Lody z białą czekoladą i truskawką, lody z maliną i żurawiną, lody słony karmel. Dostępne one będą jeszcze dłuższy czas, ale promocja na Dzień Dziecka jest dostępna tylko do końca jutrzejszego dnia. Czyli kup 3 Frappe Angel's Touch w cenie 2 lub 5 Frappe Angelo w cenie 4. Dodatkowo kod ZEBO, czyli 20% zniżki działa, więc wbijaj na gbs.pl, masz do końca jutrzejszego dnia. Polecam. Dlatego spodziewam się mega mocnego filmu i moje oczekiwania są bardzo wysokie, ale najpierw chronologicznie sprawdzimy jeszcze, co tam Daniel Magical, bo troszeczkę jeszcze Daniel Magical próbuje wydoić tą krowę do końca.
Cześć kochani, Nikola, ja twoich rzeczy nie wyrzuciłem, odeślę je wszystkie do twojej mamy. No i słuchaj, jeżeli chciałaś mojego wroga poznać, mogłaś poczekać z wyjazdem do Warszawy, ponieważ dzień później był na rozprawie sądowej.
O co tam chodzi? W sensie ona mu zarzuciła, że on jej rzeczy wyrzucił? Chyba o to chodzi? No i on pokazuje, że nie, patrz, mam jakieś twoje płyty. Kto w ogóle kupuje płyty w tych czasach? Tym bardziej do Magicala, skoro tam tymczasowo wiedziała, że będzie mieszkać, to po co ona tam płyty kupowała, żeby słuchać? Oni tam dalej mają takie stare radio, które nie ma na przykład, nie wiem, Bluetootha lub cokolwiek.
Mój drogi wrogu, przykro, że zostawiłeś swoją narzeczoną, dzieciaczka, pojechałeś 300 kilometrów
Dlaczego on mówi, że w sumie, no okej, troszeczkę był to akt desperacji ze strony Rafoniksa, ale był to dobry pstryczek w nos Daniela Magicala, że sobie robi streama i sobie nagrywa TikToki z jakby byłym jego wroga, która go zostawiła. Wydaje mi się, że najgorzej w tej sytuacji w sumie to ta cała Nikita się zachowała, jeżeli chodzi o tego live'a z Rafonixem, ale on to mówi, że to, że zostawił dziecko i narzeczoną w domu, żeby wyjechać, no pojechał po zasięgi, to jest tak samo jakby do pracy pojechał, nie wiem, byłby tirowcem i musiał cały dzień jeździć po całej Polsce, to co, oj, biedny tirowiec, jak tak mogłem zostawić swoje dzieci, no nie no, idzie na chleb zarabiać, tak?
do dziewczyny swojego największego wroga.
Stary, to jest twoja była dziewczyna, nie dziewczyna. <laughs> Chyba że on dalej myśli, że on z nią jest czy coś, że nie wiem, ona wróci jeszcze kiedyś.
Porażka, powiem ci, nie? Trzymajcie się.
Jakbym był Rafonixem, to miał satysfakcję, jakby opłacało się to 300 km do Warszawy jechać, żeby jakieś TikToki nagrywać z małolatą.
Bo Daniel Magical ewidentnie ma ból 4 liter. I teraz pewnie powiedzieć, Zebo, czyli ty w tym całym jesteś jakby przeciwko Magicalowi, jesteś Team Nikita. Nie, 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 widzowie, słuchajcie, w tej sytuacji najlepiej jest po prostu być na środku. Że ani jestem Team Nikita, ani Team Magical. Wydaje mi się, że obydwoje po prostu źle robią i tyle. I są złem w sumie poniekąd, ale śmiesznie się to ogląda tak po środku. Tutaj Daniel Magical idzie za trendem, czyli porównuje jakby sytuację z Nikitą jak do Fagaty. Ja już mówiłem, że to jest totalnie inna sytuacja. Bardziej bym porównał Magicala z Nikitą do może Lizy? Lizy z Franiem? Troszeczkę. Ja gdy zaczynam projekt Maju Maj, mam nadzieję, że się jeszcze zakocham. Tak, zakochasz się w jakiejś osobie, która zobaczyła, jak Nikita łatwo nabiła zasięgi i spierniczyła i prawdopodobnie druga osoba zrobi to samo. Na pewno się zakochasz i na pewno znajdziesz prawdziwą miłość w taki sposób.
Mama, Rolex czy widzowie?
A tutaj mamy Q&A z Gochą, nawiązującą do tej sytuacji, że wiecie, Rolex czy widzowie, w sensie, że Nikita wybrała Rolexa zamiast widzów niby, ale tak szczerze widzowie, ja was bardzo lubię i tak dalej, ale Rolex to jest Rolex, jakby <laughs> ma swoją wartość, ułożyłbym sobie życie. Dobra, teraz muszę coś powiedzieć słodkiego, jak typowy youtuber, żebyście nie byli źli. Oj, kochani widzowie, bez was bym był nikim. Dziękuję, że jesteście, jesteście najlepszymi. Najlepszą jesteście widownią na polskim YouTubie. O tak zawsze się mówi. <laughs>
Widzowie! Polska czy Dubaj? Polska!
A to akurat też mi się wydaje, w sensie Dubaj jest strasznie przeceniony, ja nie rozumiem, dlaczego ci influencerzy tak bardzo jarają się Dubajem. Znaczy też w sumie nie byłem, ale z tego co widziałem, jakby za tą kamerą, o patrzcie, jakie piękne, wysokie budynki, jakie bogactwa, to jednak jest mroczna historia i takie trochę.
Sława czy miłość? Miłość!
Dobra, chłop udaje, jakby nie zobaczył zasięgów i nagle nie zaczął spamować TikTokami ze swoją dziewczyną i też ją poniekąd wykorzystywać, więc się już uspokój, że ty wybrałeś niby miłość, też wybrałeś sławę. Jakbyś wybrał prawdziwą miłość, to byś nie pokazywał swojej dziewczyny w internecie, bo zazwyczaj to się kończy źle. No i dobra, jak już zrobiliśmy Keeping Up with Daniel Magicals, <laughs> to obejrzyjmy sobie film Ferrariego o tym, że z kim Fagata zdradziła stół. Taki jest tytuł.
Dzięki, dzięki, naprawdę. Miło, dziękuję.
Jesteś najlepszy!
Jesteś super.
Dobra, już mam dość. <laughs> A dopiero odpaliłem, nie wiem, bo od razu czuję, w jaką stronę to idzie, nie? Jakby na pewno nie w stronę poważnego komentary, o zjadę teraz Fagatę i powiem całą prawdę o niej.
Ale wszyscy zebraliśmy się tutaj dzisiaj w jednym celu. Kto, kogo i gdzie. Tak naprawdę interesuje nas najbardziej to, z kim szpagata zdradzałaś. Tfu!
Zamiast wymówić stół, to pluje na ziemię i mówi stwu. No to nie jest dobry początek, bo wydaje mi się, że każdy ma Stuarta za legendę, jakby takie troszeczkę brak szacunku w jego stronę, tym bardziej jak on podobno zadzwonił do niego, żeby tego odcinka jednak nie nagrywał i dać go w tytuł i teraz jeszcze robić w stwu, no to wydaje mi się, że ludzie nie będą zbytnio zadowoleni.
Z...
Ten montaż trochę wygląda jak taki, nie wiem, Bollywood, czy cokolwiek to jest. Jeszcze to koniecznie oglądaj do końca. To są cymbały w ogóle, bo po co oglądać do końca, skoro oni nawet reklam nie mogli dodatkowych dać, bo od 8 minut zarabia się, nie wiem, z 10 razy więcej na filmie, dlatego zazwyczaj filmy są 8-minutowe, więc ja nawet nie wiem, po co oni to robią, oprócz atencji.
Historia z Daszem, part 1. Jutro wam powiem, z kim Szpagata zdradziła Stwu. Nigdy nie zdradziła Stwu. Nigdy, nigdy. Ja kochać Stwu. Czy aby na pewno?
A tutaj on próbuje parodiować to, co się stało i jakby no po prostu buduje watch time, czy cokolwiek to ma być, więc chyba to przeskipuję, bo wszyscy wiemy, co się wydarzyło i to jest, ta gra aktorska jego jest po prostu tragiczna i żenująca. Jakby wystarczająco, że mamy już gołcy na polskim YouTubie, nie potrzebuję jakby drugiej dawki.
Dziewczyno, ogląda nas kupa widzów, pogrążasz się. Tylko to patologia! Szpagata niszczyć! Szpagata miażdżyć!
Często jak się przerysowuje jakieś historyjki, tym bardziej, że mieli bardzo łatwą okazję, biorąc pod uwagę, jaka była reakcja Fagaty i mogli naprawdę jakoś mądrze cisnąć bekę z tego, to oni tak zrobili, że jakby pierwszy raz chyba jestem po stronie Fagaty od dawna w jakiejkolwiek dramie. Oni musieli Amadeuszowi zapłacić, żeby aż tak bardzo źle tą dramę rozegrał, że ludzie aż są po stronie Fagaty.
Wódka ciągle tutaj za mną chodzi.
Nie wiem tak szczerze, to jest troszeczkę porąbane. Mam wrażenie, że oni wszyscy na czymś byli, jak wymyślali ten scenariusz tego filmu. Jakby, ja rozumiem, że to miało być spontaniczne, ale można spontanicznie coś przynajmniej ciekawego wymyślić, a nie po prostu takie coś. Jakby, tym bardziej, że to są takie wielkie mózgi, przecież to są milionerzy, którzy mieszkają na Złotej, więc jak połączyły się te 3-4 mózgi, to by mogli coś ciekawego przynajmniej wymyślić, a nie to. To jest porażka.
No dobra, no. Może raz przyznam się zrobię. Boże, dziewczyno, po co się przyznawałaś? A to się nie liczy. Nie licz się. Musisz się jeszcze wiele od mistrza nauczyć.
Na Żabsona mówią ropuch, Fagata jest zacenzurowana, nie mówi bezpośrednio ników, pomimo tego, że i tak Stuart jest i Fagata w tytule, więc nie wiem, czy się zaczął bać pozwu, czy o co chodzi z tym filmem.
Nie, ty w szachy z nami chciałeś grać, <laughs> ale nie wiedziałeś, że masz do czynienia z potężnym druidem.
Demonem zła.
I co, że niby po tym filmie Wardęga miał przepraszać Amadeusza Ferrariego i to miał być wielki szachmat na Wardęgę? Ty, no jakoś tego nie widzę. To jest najgorsze, co on chyba mógł zrobić, bo chciał zrobić pośmiewisko z Wardęgi, z Fagaty i tej całej sytuacji, że za bardzo na serio to wszystko wzięli, chyba, ale sam ze siebie robił pośmiewisko, robiąc z nich pośmiewisko.
A tak szczerze, to serio zabolało mnie to, iż pomyśleliście, że mogę zrobić wam takie świństwo i zaglądać wam do łóżka. A wystarczyło poczekać i wysłuchać to, co mam wam ja do powiedzenia.
Co? Jakby, no okej, ja się nie dziwię, że ona mogła pomyśleć, że ty jej chcesz zaglądać do łóżka, no jakby to bezpośrednio powiedziałeś, powiem wam, z kim Fagata zdradziła stół, a on teraz udaje tego pokrzywdzonego, nie możesz robić Fagaty Fagacie. I o to mi chodzi, on tak źle na tym wychodzi, że chyba mu zapłacili, żeby po prostu poprawić wizerunek Fagaty, no nie ma innej opcji. Bo jakby czego mieli się ludzie spodziewać, to jest tak jakbyś, nie wiem, poszedł do banku z takim, wiecie, pistoletem na kulki, wyciągnął go w kominiarce, powiedział, dawać mi pieniądze i policja cię aresztuje, ale mówisz, ej, ale przecież ja żartowałem, już nie miałem na myśli okradnięcia, to był tylko prank, no. A przy okazji na przykład jakiś dziadek, nie wiem, ma atak serca podczas tego twojego pseudorabunku, no to i tak jesteś odpowiedzialny za to.
Jak wiecie, miałem mieszane odczucia, jeżeli chodzi o Fagatę, różne relacje.
Nie, no jeszcze tego klauna daj do tego filmu, no to już jakakolwiek poważność, o ile jakakolwiek w ogóle odrobinka została, to już jej nie ma.
Najpierw ją nienawidziłem, potem jej nie lubiłem, potem zapominałem o jej istnieniu, potem znów ją nie lubiłem, nienawidziłem. Ale potem ten temat ucichł, aż przyszedłem do Gołców, bo dostałem zaproszenie.
W ogóle możemy zauważyć jedną rzecz, są na Złotej 44, piękne widoki, drogie samochody, drogie mieszkania, ale dlaczego oni nie potrafią normalnie, jakby oni nagrali iPhone'em, to prawdopodobnie jakość audio była lepsza niż teraz jest, bo teraz mam takie skoki, że to jest tragedia.
Zamiast poczekać, co mam do powiedzenia, to sami postawiliście sobie zarzuty, zebraliście dowody, listę świadków, spisaliście zeznania oraz ustaliliście linię obrony przeciwko zarzutom, które nie ja, tylko wy sami sobie postawiliście.
To jak już mówiłem z tym przykładem z bankiem, nie? Jakby to ty rozpętałeś ten chaos.
W Gołcach prowadziliśmy rozmowę na takim poziomie, z takim szacunkiem, na jaki sobie zasłużyła. Lecz, jak wiecie, ja nigdy nie udostępniam prywatnych rozmów, prywatnych wiadomości. Nigdy tego nie robię, nigdy tego nie zrobię. Chyba że ktoś zacznie pierwszy.
Oho, teraz będziemy mieli wielkie brudy udostępnienia jakichś prywatnych rzeczy na Fagatę prawdopodobnie, bo ona chyba to zrobiła, do tego on zmierza?
Była taka sytuacja, jak Fagata w Gołcach powiedziała, że widziała mnie strasznie porobionego w klubie, w sketchu, w Warszawie. Czy jest to prawda, czy nie? Zostawiam wam to do interpretacji, ponieważ słowo przeciwko słowu. Ja mogę powiedzieć nie, nie wiadomo, czy mi uwierzycie.
Ale to jest taki irytujący farmazon już, nie? Jakby przez chwilę był śmieszny, ale no chłopie, sam dosłownie mówiłeś, że chodziłeś do sketcha, że się stoczyłeś totalnie i tak dalej, chyba mówił i że teraz próbuje wyjść na prostą, bo Warszawa go zniszczyła, a teraz nagle mówi, no, Fagata zdradziła prywaty, powiedziała, że byłem w sketchu porobiony. No sam to mówiłeś! Widzicie, o co chodzi? Ja bronię Fagaty! To nie jest normalne!
Mogę powiedzieć tak, nie wiadomo, czy mi uwierzycie. Ale jeżeli Fagata coś poruszyła, to ja również coś ciekawego poruszę. Okazało ząb za ząb.
To, co mówiłem, ona żadnych prywatów nie pokazała, nie dała jakichś prywatnych screenshotów z tobą czy cokolwiek. Powiedziała coś, co ty sam mówiłeś. Jakby chłop dosłownie 8 miesięcy temu wrzucił film, gdzie na końcu na jakąś imprezę urodzinową czy coś idą do klubu.
Jedyne, co zrobiłem ja, to powiedziałem, że na live'ie powiem, z kim zdradzała Fagata Stu. A być może chciałem powiedzieć, że z nikim.
A ja tym pistoletem może mówiłem, że chcę za kogoś, ale nie mówiłem, że faktycznie nabojem, tylko nie wiem, malutką kuleczką gumową czy coś, no a ludzie nagle się zaczęli jakby straszyć, nie wiem dlaczego, to przecież nie moja wina.
A może znałem tajny sekret, a może wiem o kilku osobach, a może nie wiem o nikim i jestem atencjuszem.
Wydaje mi się, że troszeczkę połączenie tego ostatniego z tym, że on prawdopodobnie usłyszał tą plotkę o Żabsonie, tak zgaduję, bo też był takim cwaniakiem, jak wrzucał to story ze szachami, że dał Żabsona w tle, jakby sugerując, że haha, ja wiem o Żabsonie i przez to Fagata potem ujawniła i on jakby taki miał, o kurde, to ja już tego nie mogę ujawnić, a to zgram debila na tym filmie, chyba tak to wyglądało.
Tak czy inaczej, to całe bagno, które jest teraz w internecie, nie jest moją sprawką, tylko waszą sprawką. I mnie w to nie mieszajcie.
Chyba że nagle taki Żabson wyjdzie i nagle na przykład disa na Fagatę, albo nie wiem, na przykład powie, a zdradzała Stuarta ze mną ziomeczki, a tak chyba nie zrobi, nie? Bo prawdopodobnie to się nie stało, a nawet jakby tak się stało, to raczej Żabson jest na tyle dojrzałą osobą, żeby nawet tego nie ujawniał. Jak już może Stuartowi prywatnie powiedział czy coś, ale prawdopodobnie też nie, no bo jakby co to zmieni w ogóle?
Pamiętasz może, Fagata, sytuację, bo znam twoją przyjaciółkę byłą, znam paru twoich znajomych, dowiedziałem się paru rzeczy. Jak chwaliłaś się, co robiłaś, kiedy byłaś w związku ze Stu, z jakimi trzema randomowymi osobami ją zdradzałaś, z jakim raperem o niebieskich włosach go zdradzałaś, jaką miał ropucha?
Aha, nagle Fagata się chwaliła Maszy o jakichś trzech chłopakach, z którymi zdradzała Stuarta. No, raczej bardzo w to wątpię. Po pierwsze, Natan Marcoń to mówi. Po drugie, Natana Marconia źródło to jest Masza, która raczej nie jest wielką fanką Fagaty i mogłaby coś nazmyślać, tym bardziej, że ona jakby ewidentnie boi się tego powiedzieć, bo ewidentnie nie ma jakichś dowodów, dlatego powiedziała Natanowi Marconowi, który teraz to ujawnia. Ale prędzej jakby tutaj na przykład była głosówka, gdzie Fagata to mówi, to może prędzej bym uwierzył, aczkolwiek żyjemy w takich czasach, że teraz nawet to AI jest takie skomplikowane i w ogóle, że pewnie nie wiem, nawet i to się da podrobić.
Nie wiem, co jest faktem, a co nie. Tutaj Stuart mówi, że zdradzała, tu, że nie zdradzała. Fagata mówi, nie spałam z nim. Tutaj mówi, że spałam. Później, że spałam, ale jednak na 30 minut przed zerwałam ze Stu.
Nie wiem, ciężko jest mi po prostu uwierzyć w jakiekolwiek słowa tych farmazonów. Jakby powiedzieli przynajmniej jakąś głosówkę, faktycznie dali jakiekolwiek dowody, coś takiego, a nie nawet unikali mówienia bezpośrednio ich ników, bo się boją pozwów, to trochę mało wiarygodne to wszystko jest.
Mówisz, że Stu potwierdza, czy tam ktoś, że nie było żadnej zdrady.
A skąd on ma wiedzieć, czy była jakaś zdrada? Powiedziałabyś mu, wiesz co, zdradziłam cię. Zapytał cię, zdradziłaś mnie? Nie, nie zdradziłam i dlatego potwierdzę te słowa.
A to jest głupia logika. W sensie, prędzej by mogli tutaj użyć logiki na zasadzie, dlaczego Stu by miał teraz ujawniać, że ona go zdradziła, jeżeli nawet zdradziła, tym bardziej, że chce mieć spokój. To był już lepszy argument, ale chłop mówi, no dlaczego Stu by miał wiedzieć, że go zdradziłaś? Przecież i tak byś mu nie powiedziała, ale inne osoby mogli mu powiedzieć, tym bardziej, że już dużo czasu minęło, raczej sobie wrogów trochę Fagata narobiła, więc jakby ktoś wiedział, to i tak by jej powiedział prawdopodobnie, w sensie jemu.
Mówiłaś mi, jak to pewnego streamera, który pokłócił się na tamten czas z twoją dobrą koleżanką, która płakała, jak chciałaś wynająć jakiegoś Czeczena.
A to akurat nie wiem, czy jest farmazon, ale z tego co kojarzę, to Fagata nawet na live'ie coś tam sugerowała, że jakby chciała, to by na takiego konopa Czeczenów zadzwoniła, coś takiego było, nie? I wydaje mi się, że to jest nawiązanie do tego Natana. Nie wiem na ile to jest prawda, na ile nie, ale w sumie Fagata to trochę tak potwierdziła.
Sekret, który zdradził mi Stewart, gdy ostatnim razem się widzieliśmy,
Ech, dużo, Agata, nie wiesz, bardzo dużo. I
I tutaj próbują jakieś mega napięcie zbudować, zgaduję, że jakiś klops będzie na końcu, bo on mówi, że no sekret, który mi i nagle Natan Marcoń się pojawia na ekranie. Naprawdę, ze wszystkich ludzi, których mogli wybrać, wybrali Natana Marconia.
dobrze się razem bawiliśmy, widocznie zdradził mi go pod wpływem emocji, jest jeden. I wiem oficjalnie, z kim Fagata zdradzała Stu i zamierzam wam to właśnie powiedzieć. Więc jesteście gotowi? A mianowicie był to Daniel Magical.
Wierzę mu. Wydaje mi się, że jest to bardzo możliwe, biorąc pod uwagę, że Fagata była z kamerzystą, to Daniel Magical naprawdę może jej w typie może był. <laughs> Nie no, dobra, co ja obejrzałem właśnie, straciłem 7 minut swojego życia. I jestem zawiedziony po prostu z śmiesznego jakiegoś uniwersum czy coś do takiego czegoś to się sprowadziło, po prostu marnowania ludziom czasu. To nawet śmieszne nie było, a był taki potencjał, że przynajmniej było śmieszne, może nie mocne jakieś wow breaking news, ale po prostu jakkolwiek śmieszne to zagrać, a oni takie coś zrobili. Rozumiem, że ten Daniel Magical miał być śmieszny na koniec, ale raczej może nie wiem, dwie osoby się zaśmiały. I to prawdopodobnie Ferrari z osobą, z którą montował to. <laughs> Na story jeszcze po tym odcinku Ferrari zaczął mówić jakieś kocopoły, że Matrix go ściga, że ludzie do niego dzwonili, jacyś bardzo poważni, że jest jakaś mafia YouTube'owa i jest spisek milczenia. No, ogólnie nawet nie warto wam tego pokazywać, już wystarczająco czasu wam zmarnowałem tym. W sumie to on, okej? Nie ja. <laughs> Jeśli się żegnam, widzowie, zostawcie lajka, zostawcie suba, oglądajcie do końca, a zostawcie suba, to wtedy będziecie na bieżąco z uniwersum Magicala, bo mnie bardzo ciekawi, czy znajdzie nową miłość. <laughs> Jezus. Super telenowela.